Błogosławiony bądź przez Boga, miasto święte, gdyż wiele dusz przez Cię będzie zbawionych i wiele sług Bożych mieszkać w Tobie będzie i wielu z Ciebie będzie wybranych do królestwa żywota wiecznego. Błogosławieństwo Asyżu wygłoszone przez konającego Franciszka jest świadectwem obecności Boga w tym miejscu wybranym, żywej, konkretnej i widzialnej także dzisiaj, 8 wieków później. Asyż jest trzecim świętym miastem chrześcijaństwa, obok Jerozolimy i Rzymu. Asyż, leżący na zboczu góry Subasio, nie jest wielkim miastem, lecz urzekającym i przesiąkniętym tajemnicą. Położony na szerokich tarasach, jak większość umbryjskich średniowiecznych grodów, Asyż powszechnie uchodzi za ziemię światła i pokoju. To miasto przesłanie, choć otoczone murem i zamknięte w sobie, stało się miastem otwartym i bez granic. To miasto prastare i miasto przyszłości.